Sezon w Bloons Tower Defense Battles dwa dobiegł końca. No mi niestety, jak byliście na wczorajszym live'ie, to wiecie, nie udało się wbić Hall of Masters. Swoją przygodę zakończyłem z najlepszym wynikiem, uwaga, dziewięćdziesięciu dziewięciu pucharków, więc zabrakło jednego pucharka. No i cóż, mega szkoda, przepraszam każdą osobę, która we mnie wierzyła, no niestety nie udało mi się tego osiągnąć, co nie oznacza, że zamierzam się poddawać. Co to, to nie. E, będziemy próbowali ponownie, prawdopodobnie w tym sezonie. E, nie wiem, czy się z wami witałem, także najwyżej przywitam się dwa razy. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Bloons Tower Defense Battles dwa u mnie na kanale. E, na samym wstępie będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zostawisz pod tym filmem pozytywną ocenę. No i słuchajcie, jutro jest bardzo ważny dzień, prawdopodobnie jutro albo pojutrze, e, tak podejrzewam, pojawi się update, a w najnowszym update'cie, e, a jeżeli nie, to na, na pewno prędzej czy później na dniach powinien się pojawić. W najnowszym update'cie, słuchajcie, pojawi się między innymi Farmer. Ale to tylko e, jedna ze zmian. Poza farmerem będziemy mieli Unable to Connect the Match. O co tu chodzi? Znaczy tego nie będziemy mieli. Znaczy mam nadzieję, że wy tego nie będziecie mieli, e, tego komunikatu Unable to Connect e, to Match. W każdym razie, poza... Mm, o, trafiliśmy na kogoś, kto był w tym, w poprzednim sezonie na tej... em, na tej arence, mm, no wiecie, ym, drugiej, więc może być całkiem ciekawie. Zagramy, zagramy for fun, weźmy jakąś dziwną strategię. E, ta strategia nie jest nawet taka dziwna, widziałem, grałem przeciwko niej ostatnio na wczorajszym live'ie, tak mówię, kto był, ten wie. trzy i pół godziny starałem się wbić Hall of Masters, no niestety się nie udało. Ale wróćmy myślami do najnowszej aktualizacji. Tak, moi drodzy, pojawi się Farmer w Bloons Tower Defense Battles dwa. Uważam to za bardzo dobrą zmianę z wielu względów. Przede wszystkim poza tym, że dużo to ułatwia, bo nie trzeba będzie zbierać tych bananków, wiecie, ciągle mieć kursora obok tych farm, to dodatkowo farmer będzie zbierał też e, na przykład Bloon Trapy. Wydaje mi się, że zasięg jego działania również będzie nieograniczony. Nie jestem pewien, ale tak mi się wydaje. Aha, to jest w ogóle ten with fire, czyli to, co wyślemy na przeciwnika, leci również do nas. Okej, to może być ciekawe, ale otrzymujemy razy dwa przychodu. Ej, to w sumie całkiem spoko. E, no, w, bo, bo generalnie wbijemy sobie dzięki temu mega duży przychód. W każdym razie, czyli tak, mamy farmera, który, mówię, prawdopodobnie będzie miał nielimitowany zasięg. To oznacza, że będzie działał w podobny sposób jak... Um, jak działał Super Farmer w Bloons Tower Defense Battles dwa, bo w Bloons Tower Defense Battles nie dwa, tylko w jedynce było dwóch farmerów. Jeden miał zasięg, a drugi miał zasięg nieograniczony. Więc ten prawdopodobnie będzie działał jak ten ulepszony farmer e, z Bloons Tower Defense e, Battles jedynki, ale nie jestem tego pewien. E, wydaje mi się, że boostem to wygramy e, w tym <laughs> momencie. W każdym razie... Mm, Okej, to był szybki mecz. To był szy- szybciutki meczyk. E, w każdym razie to jest jedna rzecz, która pojawi się w najnowszej aktualizacji. Prawdopodobnie farmer z nielimitowanym zasięgiem. Dodatkowo, jeżeli chodzi o cenę tego farmera, to wiem, że kilku będzie można odbierać na pewno za darmo, więc to będzie coś w stylu, że co jakiś czas możecie odebrać farmera sobie za darmo, czy coś takiego, trochę jak tutaj. E, jak tutaj macie w sklepie. Już tylko te animacje nie mogę kliknąć, póki animacje nie przeskoczą, że mogę sobie odebrać, widzicie, jakieś punkciki, jakąś skrzynkę, to wydaje mi się, że co jakiś czas będzie można odebrać również pięciu farmerów za darmo. Tak przynajmniej było na filmie, który opublikowało Ninja Kiwi na swoim kanale, o ile dobrze pamiętam. Yy, że, że tak było na tym filmie. Kolejną rzeczą jest dosyć ciekawa sprawa. Otóż pojawi się nowa, nazwijmy to, no nie ma takiego, nie ma takiej jednostki w Bloons Tower Defense Battles w jedynce. A mianowicie pojawi się taki robocik, który będzie ułatwieniem dla wszystkich osób, które chcą wysyłać balony z... E, które po prostu grają strategią, która polega na wysyłaniu balonów na przeciwnika. Czyli grają na przykład pod iko, czyli nie grają farmami, tylko ciągle wysyłają balony na przeciwnika. A że w tej grze tak naprawdę nawet jak gracie farmami, to i tak wysyłacie balony na przeciwnika, bo to się opłaca. Mówię, że w tej grze, bo w Bloons Tower Defense Battles jeden, z tego co pamiętam, tak nie było. Albo było to w znacznie mniejszym stopniu. To znaczy nie funkcjonowało to w taki sposób, że nawet jak graliście pod wysyłanie balonów, to... Jejku, nie wiem, jak to wytłumaczyć. Chodziło mi o to, że jak w, chodzi mi o to, że jak w Bloons Tower Defense Battles w jedynce graliście pod wysyłanie balonów, to no... No, no, to, no to graliście pod wysyłanie balonów. Natomiast jeżeli graliście pod farmy, to nie wysyłaliście ciągle balonów, tylko czasami. Czasami okazjonalne rushe. Więc e, natomiast to ma się... E, no, no to w tej grze wygląda dużo inaczej. No ale jejku, jak zwykle odbiegam od tematu. Nawet nie o to mi chodzi, nie to chcę wam przekazać. W każdym razie tego robocika będzie można ustawić, żeby na przykład wysyłał wam baloniki czerwone i on to ciągle będzie robił i to mi się wydaje mega wygodne, szczególnie dla osób, które na przykład grają na telefonie. Jestem bardzo ciekaw, jak to w praktyce wyjdzie. Oczywiście jak tylko ten robocik się pojawi, to go sobie przetestujemy na odcinku i no, jak zresztą wszystkie rzeczy i zmiany, które pojawią się w tej aktualizacji. E, jeśli chodzi o nowe jednostki, to to tyle. Mamy dwie nowe jednostki, dwóch nowych takich nazwijmy sobie, dwa nowe powersy tak naprawdę, bo farmer e, zalicza się w sumie w Bloons Tower Defense sześć do powersów. Tak samo powiedziałbym właśnie, że ten robocik, który się pojawi, to jest coś podobnego jak TechBot. TechBot w Bloons Tower Defense sześć powoduje to, że automatycznie odpala skilla, kiedy tylko może. Odpala skilla jednostki, na którą daliśmy, żeby wpływał. Czyli przykładowo jakbym TechBota postawił tutaj, do tego tak shootera ulepszonego na ten czwarty tier, to on by mi ciągle odpalał skilla.
Ale Techbota w tej grze, w tej części gry akurat nie ma w Bloons Tower Defense Battles dwa, jest w szóstce. W każdym razie mówię, że jak tak kojarzę, do czego może być ta rzecz, która w dwójce się pojawi podobna, no to właśnie do Techbota. Z Techbotem mi się kojarzy, tylko zamiast odpalania skilli mamy wysyłanie balonów na przeciwnika. Jestem bardzo ciekaw właśnie, jak to w praktyce będzie wyglądało. Czy to w ogóle będzie użyteczne, czy w ogóle ktokolwiek, ktokolwiek będzie z tego korzystał. Jestem po prostu ciekaw. Da, możecie dać znać również, co wy na ten temat sądzicie. Dodatkowo dużo zmian, jeśli chodzi o balans, to też chciałbym poruszyć tak wstępnie na tym odcinku. Kilka najważniejszych rzeczy, e, znaczy najważniejszych. Dart Małpka zostaje wzmocniona, otrzymuje całkiem sporo buffów, więc wydaje mi się, że no, jak najbardziej zasłużone buffy, bo Dart Małpka jest praktycznie niegrywalna, mało kto nią gra. Przynajmniej na wyższym poziomie, ponieważ no, jest po prostu względnie słabą jednostką, przynajmniej na wyższym poziomie. Natomiast, bo wiadomo, że jak zagracie sobie niżej, to ugracie nią gierki. To nie jest tak, że wiecie, że nie wygracie nią nic. Nie, nie, w żadnym razie, ale no na pewno nie należy do najmocniejszych jednostek. I to myślę, każdy się z tym zgodzi, przynajmniej na ten moment. A przypominam, po aktualizacji może to się zmienić i Dart Małpka być może będzie nawet w strategiach, które są w mecie. Tego na ten moment nie wiemy. Jeśli chodzi o również istotne zmiany, drobne nerfy dla Ice Małpki, która oczywiście jest bardzo mocna, która oczywiście jest aktualnie w wielu strategiach. Kto był na wczorajszym live'ie, ten wie, że ja strategii z Ice Małpką nie cierpię, <laughs> także bardzo mnie ten nerf cieszy. Dodatkowo nerf na Dartling Guna. Dartling Gun doczekuje się nerfa w każdym? <laughs> Bez kity, chyba w każdym sezonie Dartling Gun się nerfów doczekuje. E, także tutaj też raczej bez zaskoczenia Dartling Gun dalej jest mocny i prawdopodobnie no nic nie wskazuje na razie, żeby miało się to jakoś, e, jakoś szybko zmienić. Chociaż może po tej aktualizacji wreszcie, chociaż na chwilę tego Dartling Guna, tak wiecie, przytemperują. Bo on naprawdę jest, jest, był i mam wrażenie, że będzie bardzo, bardzo mocną jednostką. E, także tak to się mniej więcej prezentuje. E, Gwendolyn dostaje fajne buffy do damage'a przeciwko Moabom. E, także to też jest dosyć ciekawa sprawa. Być może przetestuję sobie Gwendolyn. Tam e, jej skille, a dokładniej skill chyba na dziesiątym poziomie, jeżeli dobrze pamiętam, albo po prostu to zapalanie e, zadaje tam jakiś większy damage e, Moabom i to jest spora różnica, więc być może, być może będę chciał to, e, to sprawdzić. Być może właśnie Gwendolyn będzie też jednostką, którą warto będzie grać w najnowszej... Mm, w ogóle ja nie mam widzenia camo, tak sobie myślę, ale on chyba tego nie zauważył na, na moje szczęście. E, także mówię, tak sobie myślę, że Gwendolyn jak najbardziej może być jednostką, która pojawi się w Właściwie bohaterem, który pojawi się w wielu strategiach. A przynajmniej tak obstawiam. Przynajmniej tak obstawiam, bo naprawdę tam buff był duży. Coś jeszcze dostaje, e, dostaje, dostanie buffa w tym nowym sezonie. Coś dostanie buffa plus... Czekajcie, otworzę sobie patch note i zaraz wam powiem. O najważniejszym bym w sumie zapomniał. Dwie nowe mapy będą, więc to też jest całkiem, całkiem ciekawe. E, Bloon Bot Factory oraz Banana Depot. Tak te farmy, e, znaczy te farmy. <laughs> Banana Depot mi się z Banana Farm od razu skojarzyło i od razu farmy mi przyszły do głowy. Tak te mapki będą się na nazywały. Także no jestem ciekaw, widziałem mniej więcej, jak wyglądają, szczególnie ta mapka Banana Depot wydaje się dosyć trudna, jeżeli, pamię- jeżeli dobrze pamiętam, albo Bloon Bot Factory? Nie pamiętam, która, która z nich była, która z nich wyglądała na taką dosyć, dosyć trudnawą, taką, że jest mało miejsca. Trochę, jedna z tych map trochę przypominała mapkę Cornfield, tak bym powiedział, jak kojarzycie mapkę Cornfield w Bloons Tower Defense sześć, no to wiecie, o czym mówię. W sensie, że jest dużo przestrzeni, ale tylko jeżeli sprzedacie masę rzeczy. Czyli musicie ciągle coś sprzedawać, żeby, wiecie, żeby robić sobie przestrzeń. Więc wydawało mi się to całkiem ciekawe na pewno. E, nie na wszystkich mapach będzie można grać. Jeżeli będziecie grali rankedy, to nie na wszystkich z tych map będziecie mogli grać od razu. To znaczy niektóre mapy są od określonego poziomu na rankedach, ponieważ rozumiem, że są traktowane jako trudne, więc dlatego, em, dlatego będą od określonego poziomu na, na rankedach. Banana Depot będzie od areny em, tej takiej śnieżnej, czyli areny trzeciej, jeżeli mnie pamięć nie myli. Natomiast Bloon Bot Factory, patrzę tutaj, bo tu mam patch noty, będzie od Lead Dungeon, czyli od areny em, tej lidowej po prostu, z balonami opancerzonymi. To jest ta arena chyba między czterdzieści a pięćdziesiąt pucharków. Tak, chyba tak, bo potem jest pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, to jest ceramiki, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt B F B i tak dalej, i tak dalej. Także tak to wygląda. E, natomiast a propos tego balansu, o, o co ja chciałem powiedzieć? O, wiem, co dostał taki olbrzymi boost. Monkey Ace, bo teraz mam to przed sobą, czyli samolot. Dolny piąty tier, czyli Flying Fortress, ta latająca forteca. Słuchajcie, dostaje plus dziesięć do damage'a dla Moabów. Bonusowego damage'a dla Mo- Moabów. Plus dziesięć. To nie jest drobna zmiana, to jest naprawdę duża zmiana. Rzadko widuję piąty tier pod dolną ścieżkę samolotu, ale być może wraz z tą aktualizacją zacznę widywać go znacznie częściej. No jestem właśnie bardzo ciekaw, jak to będzie wyglądało, no ale tak mi intuicja podpowiada, że no <laughs> może, e, może, może się okazać, że coraz częściej będzie ten samolot grany. E, tak, i, i teraz sprawdzę dokładnie. Tak, Gwendolyn oraz e, skin do Gwendolyn otrzymują boosty na ich umiejętność na dziesiątym poziomie. Zadaje większy damage bazowo z dwóch na...
I to sporo, bo z dwa na pięć przeskakuje damage oraz dla Moabów damage jest z dwa na dwadzieścia zwiększony, więc również różnica w obrażeniach przy tej umiejętności jest przeolbrzymia. Także jestem bardzo ciekaw właśnie, jak Gwendolyn. Wydaje mi się, że Gwendolyn będzie naprawdę fajnym, fajną nawet kontrą być może na, na to, co grałem w poprzednim sezonie, czyli na to, wiecie, wysyłanie zomgów w rundzie dwudziestej drugiej, bo kto wie, jeżeli faktycznie dostała takie boosty do damage'a, to prawdopodobnie będzie w stanie bez większych problemów wybronić takie zomgi, no ale to zobaczę, jestem bardzo ciekaw, jestem bardzo ciekaw właśnie, jak to będzie wyglądało w praktyce. Poza tym Alchemik dostaje buffy, co jest ciekawe, bo dostaje buffy pod środkową ścieżkę, czyli pod tego takiego skilla, pod tą transformację, bardzo, bardzo ciekawe. Rzadko tym gram, więc tym bardziej, e, tym bardziej, e, wiecie, tym bardziej jestem ciekaw, bo może, wiecie, jak okaże się, że w nowym sezonie ten Alchemik stał się jakiś mega dobry, to będę grał pod środkową ścieżkę, kto wie, <laughs> kto wie. Kiedyś widziałem, jak ktoś grał pod środkową ścieżkę Alchemika i naprawdę dobrze zagrał i przeciwnik się to totalnie nie spodziewał. Nie pamiętam, gdzie to oglądałem, gdzieś na YouTubie, ale no, pamiętam, że ten meczyk zrobił na mnie wrażenie. Okej, dlaczego on boostuje? Znaczy domyślam się, że faktycznie to mogłoby zagrozić tej mojej obronie, którą miałem przed chwilą, ale nie zagrozi tej, którą mam aktualnie. Natomiast y, domyślam się, on zboostował po mojej stronie, zboostował po swojej, po swojej zboostował, żeby się wybronić. No ale ja chyba, ja chyba teraz nie omieszkam po jego stronie zboostować. E, po swojej stronie zboostował, żeby się wybronić, bo przecież to, co wysyłam, wysyła do mnie, leci też do niego. Natomiast e, wygląda na to, że bardziej sobie zaszkodził. <laughs> Jejku, to granie with fire to jest taka piękna sprawa. Przecież tu mam tyle golda przez to, że dostaję razy dwa za to wysyłanie. tysiąc trzysta przychodu <laughs> w tej rundzie. Jest naprawdę żyć nie umierać. Już mam overdrive'a, w ogóle niczym się nie muszę martwić. Bardzo przyjemny jest ten presezonik, no ale presezon za jeden dzień się kończy. Bardzo polecam w ogóle grać też event w presezonach, bo w momencie, w którym macie presezon, to granie eventu, czyli granie tego, co ja gram, daje wam te, nie, nie pamiętam jak to się nazywa, te takie punkty, za które możecie otwierać skrzynki. I to jest spoko, bo nie ma żadnego innego eventu, przynajmniej ja nie pamiętam, na którym otrzymujecie te punkty. Także jest to swego rodzaju zawsze pomiędzy sezonami, jak jest ten dzień czy dwa, jest właśnie ten event, e, gdzie dostajecie te punkty do skrzynek i moim zdaniem naprawdę warto to wtedy robić. siedem kropka sześć przychodu za Rainbowa. Ha, przecież to <laughs> dwa tysiące przychodu już mamy. To jest trudne w tym Play with Fire, że tak naprawdę, wiecie, ciężko go pokonać, bo jak mamy oboje tyle przychodu, to jesteśmy, no naprawdę ciężko, wiecie, ciężko cokolwiek nam, jakkolwiek jakkolwiek się przebić przez defensywę, no bo w końcu mamy tyle golda na wydawanie, na, na ewentualną obronę, że to jest nie do pomyślenia. Dobra. E, chcę coś sprawdzić.
Byłem ciekaw, czy to mnie pokona, ale mogłoby, mogłoby mnie pokonać, bo widziałem, że już tam lead leciały i te, wiecie, te moje ataki, te ostrza zatrzymują się na tych leadach i przez chwilę sobie pomyślałem, oj, może mnie pokonać. Mogłem też skilla Easily odpalić, bo przecież sam, sam puściłem Rush, sam puściłem Rainbowy, a wiadomo, skill Easily niwelowałby ich em, efekt, po prostu efekt Rainbowów. Znaczy nie Rainbowów, tylko efekt Regrow. Zobaczcie, dostałem już piętnaście punktów do otwierania skrzynek. Tutaj nawet można sto dostać. Macie czterdzieści pięć, sto, na końcu pięćset go-, golda, więc moim zdaniem to jest całkiem spoko, całkiem spoko taki presezon, zwłaszcza że względnie łatwo się go gra, tak jak widzicie, dziesięć na siedemdziesiąt pięć w d-, niecałe dwadzieścia minut, więc tak naprawdę cały event jest do zrobienia, myślę, że leciutko w, no nawet nie wiem, w dwie godziny, coś takiego, dwie, trzy godzinki może, więc jak macie czas, chce wam się, to zapraszam. Polecam. Dobra, e, wydaje mi się, że będziemy kończyli, tak widzicie, jeszcze tu Z O M G Superdome, <laughs> dziewięćdziesiąt cztery pucharki. Jeszcze kilka słów bym chętnie powiedział odnośnie tego, em, na czym skończyła się moja przygoda, czyli na tym, że na dziewięćdziesięciu dziewięciu pucharkach. Zapytacie, czy jestem zły. E, myślałem sobie o tym, czy jestem zły, że mie-, byłem tak blisko i się nie udało. W pewnym sensie nie. Po tym wczorajszym live'ie szczególnie, e, trzy godziny jak grałem, widziałem, że przeciwników miałem dokładnie na moim poziomie. Wygrywałem praktycznie tyle samo, co przegrywałem, więc myślę, że sprawiedliwie skończyłem w Z O M G Superdome ponownie. Myślę też, że jestem już coraz bliżej, żeby skończy, zakończyć, może właśnie to będzie ten sezon, pierwszy sezon, w którym wbiję Hall of Masters, mam nadzieję. Jestem zadowolony, bo też udało mi się pobić mój dotychczasowy rekord pucharków. Yy, jeśli chodzi o rekord pucharków, czy też medali z poprzedniego sezonu, to było to dziewięćdziesiąt. Do, do poprzedniego sezonu, do tego sezonu w sumie to było dziewięćdziesiąt. Teraz jest to o dziewięć więcej, więc progres jest naprawdę olbrzymi. E, ode mnie to tyle. Dziękuję wam za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia na kolejnych filmach. No i myślę, że jutro, pojutrze film z aktualizacji, w której będzie naprawdę mnóstwo nowego kontentu. Wszystko wam pokażę. Trzymajcie się ciepło. Cześć!